YouTubie. Ola, co nam możesz powiedzieć o wędkach, które byś polecił ze Sportexu? Nie wszystkie, takie, które byś ty naprawdę do rzutu daj coś tam, pokaż nam federka i jakąś może jedną z innej dziedziny.
Oczywiście, jak najbardziej. Zacznijmy od feedera, od, mo-, od modelu Exclusive R S dwa, który już jest na rynku od jednego roku również. Przejdźmy tu i pokażę Wam trzy modele.
Okej, okej, idziemy.
Jeden jest to model, y, trzy trzydzieści, light do osiemdziesięciu pięciu gram.
No.
I taka wędka prezentuje się w taki oto sposób. Świetny blank Helicore T osiemset, bardzo ładnie dzielony, y, dolnik, uchwyt Fuji, bardzo ładny spiralny blank. Tu już podchodzi nam kolejna część bardziej pod mat. I mamy tu kij trzy trzydzieści do osiemdziesięciu pięciu gram, tutaj na wystawie, dwa siedemdziesiąt długość również. I również do osiemdziesięciu pięciu gram. Więc jakiś miłośnik z krótszym kijem jak najbardziej jest w ofercie. Na większe ryby lub rzekę i dystansowy feeder mamy tutaj do dwustu dwudziestu gram. Również jest w ofercie. Kolejną rzeczą, którą chciałbym Wam zaprezentować, są nowości ze spinningów. Między innymi trzy modele dzisiaj. Zacznijmy właściwie cztery. Tak, bardzo fajna seria Black Arrow G cztery w ultralightie dwa metry dziesięć. Jakaś łódka, brzeg, okoniówka i taki kij to już są budżety osiemset dziewięćset złotych w Sportexie.
Aż mogę zobaczyć, ale leciutka, to w ogóle nic nie czuć.
Oczywiście bardzo świetny kij, mata T osiemset, włókno, króciutki, ładny, dzielony dolnik, świetnie wyważone kije i przede wszystkim szybkie.
No. Naprawdę powiem wam, że na żywo robi wrażenie. Jest taki węgiel, tu od razu widać, że jak takie coś trzyma się w dłoni, to ekskluzyw. Ekskluzyw, naprawdę. I osiemset dziewięćset to nie jest jeszcze tak źle, naprawdę. To taki kijek.
Średni budżet, jak ktoś jest naprawdę ma ochotę, to polecamy.
No.
Kolejną nowością, oczywiście już wyższa półka, szybki kij w faście, jest to Karat G T S dwa. Teraz tu mamy już matę karbonową T tysiąc sto z pięknie wykończonym, y, mocowaniem kołowrotka wraz z dolnikiem.
O kur...
Bardzo lekki kij.
Można sobie porównać i powiedzieć, jakie są odczucia.
Patrz. O kurcz, sam Kevlar, powiem wam. Naprawdę to jest... Tutaj tylko męczy wam się nadgarstek i przedramię. Nic z tej wędki naprawdę. A ile jest ten moduł węglowy? Jak wynosi? Ile on?
Yy, oznaczenie Sportexa mamy T tysiąc sto.
tysiąc sto, to jest czysty węgiel. To słuchajcie, naprawdę przenosi to każdy ruch. Jeszcze jakbyście pletkę na to dodali, to ja nie wiem, jak już w ogóle taki tu jest szał. Żeby odczuć chyba <laughs> każdy ruch, nawet wody. No masakra.
I teraz tak, bardzo szybki kij, bardzo czuła szczytówka, szybko gasnący.
No.
Naprawdę jest to kij na dalekie również rzuty. Teraz, żeby już przeskoczyć spinningowe na wędki premium, wchodzi nam nowy grafen R S dwa, również mata T tysiąc sto, ale już z dodatkowym włóknem M X czterdzieści. Podobne jest wykończenie dolnika, co w przypadku Karata G T S dwa, ale już się różni tu designem, tu dopasowaniem do dłoni. Naprawdę robi świetne wrażenie ta wędka. Jest mega szybki kij. I tu mamy akcję taką wędki medium fast. Tak deklaruje producent w tym momencie. Nowy D N A C S trzy.
Czekaj, o dobra, D N A C S trzy.
Widzimy? Tak.
Ja tu gubię z połączenie.
E, włókno węglowe japońskie z siatką jeden K w tej części wzmocniona.
No, ja muszę tutaj.
W full shrinku, smukły, bardzo elegancki dolnik. Dla chcących mocowanie kołowrotka Alps i w wersji przelotkami American Tackle. Taki kij ma bardzo fajną pracę, świetny rezonans, naprawdę zrobi robotę i przyniesie Wam wiele przyjemności z holu takiego karpia. Co ciekawe jest, ten system mocowania kołowrotka jest jakby pierwszy raz w firmie Sportex.
Aha.
Chcemy też jakby dotrzeć do klientów, którzy chcą mieć takie mocowanie kołowrotka, a nie tylko Fuji, Fuji T V S, Fuji D P S. Także jest to jakaś opcja dodatkowa w naszym asortymencie.
Super, D N A to w ogóle kultowa chyba seria, nie?
Pamiętajcie,
U was.
tak jest, pamiętajcie, wszystkie blanki od spinningu po feeder, po spławik, po karp, dziesięć lat gwarancji. Po zarejestrowaniu na stronie sportex kropka p l.
Także
Okej.
trafny argument.
Okay.
Climax, oczywiście niemiecki producent, jak po przejęciu również Krystona, już jest w rękach Niemców. Nadal produkowany i nadal z najlepszą jakością na rynku. Coraz bardziej ceniący jest Climax i widać to po programie Kult Carp przede wszystkim. Mamy grono zadowolonych klientów już z przyponów, strzałówek, plecionek, plus żyłek dystansowych, plus żyłek y, tego typu, między innymi czterdziestka do jakiejś tam wywózki. Bardzo dobry, mamy też w asortymencie fluorokarbon. Myślę, że jeden z najlepszych też, jeśli chodzi o producenta naszego, tak, tutaj. Y, warto, myślę tak, y, jeśli chodzi o Krystona,
A o plecionkach właśnie, żeby tutaj na te zestawy końcowe i tak dalej. To jest chyba naprawdę epickie już materiały, nie?
do,
Które oni się wywodzą, mówiłeś, z wojskowej, tak?
dokładnie jest y, historia początku firmy z Bawarii y, polegała na wykonywaniu nici. I to jest ciekawostka, to było zlecenie, które przypadło Niemcom, produkowanie nici dla wojska z Ameryki. I firma po latach rozwoju produkowała również dla firmy Kryston. Niestety, no, historia, czas swoje pokazał i możliwości niemieckiego producenta pozwoliły na to, aby też Krystona przejąć w swoje ręce.